Witam dzisiaj. Mamy do zrobienia Corsa 1.3 CDTI. Pewnie się spotkaliście już z tym, z błędem P0400. Ogólnie błąd ten w Oplach pokazuje na niesprawność układu EGR. I co robimy w tym? No najszybciej to albo sprawdzamy, czy sam EGR działa i sprawdzamy, czy nasz dolot nie jest zabrudzony. Zabrudzony takim nagarem czarnym. Trzeba to wszystko wyczyścić. Akurat tutaj pokażę, jak to wygląda w Corsie. <clears throat> Tutaj mam EGR, który już wykręciłem sobie. Już on trochę wyczyszczony. Tutaj nic nie ma, tylko siłownik. Ogólnie dwa piny i to wszystko. Jak to ma działać. Reszta tego EGR-u jest tutaj. To jest, nie wiem jak to nazwać, cokolwiek to jest i cokolwiek ktoś miał na myśli, żeby takie coś skonstruować. No bo to trzeba naprawdę coś dobrego <laughs> wziąć, żeby coś takiego wymyślić. Tutaj pokazuję już, co się dzieje w środku. W środku mamy taki syf. Postaram się to ująć jakoś. Jeszcze nie czyściłem, no ale podejrzewam, że tam tego syfu jest sporo. Tutaj jakoś to złapać. Sorry, że tak macham tym, ale nie mam jak złapać do kąta, żeby pokazać, jak w środku to wygląda. Jeszcze mi leje się woda. Dobra. To tu widać. Pokazałem. Kolektor ssący. W waszych samochodach jest różny. Może być aluminiowy, może być z tymi takimi klapkami. Tu tak akurat jest plastikowy. No i co widzimy? Widzimy w środku, jak w kominie. Kominiarz by się przydał i to wszystko wyczyścił. Taki syf właśnie powoduje to, że albo nasz Opelek już nie jedzie, albo jedzie słabiutko, albo po prostu mamy problem z czujnikiem EGR. Wywala nam cały czas, kontrolka żółta pełga nam niczym latarnia, ciśnienie nam skacze, denerwujemy się i takie tam sprawy. Co z tym robimy? Czyścimy wszystko. Można to sobie wodą wyczyścić. Powykręcę oczywiście wszystkie czujniki i jakieś elektryczne rzeczy. Można sobie odpalić myjkę i myjka to normalnie, jak nie, to jakoś robko, jakąś Jakimiś tam pędzelkami sobie się pobawić. Tutaj tak samo to wszystko czyścimy, może być ropa, mówię, może być woda, tu się nic nie stanie. Mówię, elektryczne rzeczy podkręcać. Co do Opla, co do tej Corsy, to jest rok 2006. Pewnie zapytacie się, jak to wszystko zdemontować, jak mi to się udało to wybrać. To wygląda w ten sposób, że najpierw trzeba wykręcić, tutaj siedzi filtr paliwa. Wybieramy sobie ten filtr, odkręcamy tutaj wszystko dookoła, bo to siedzi w ten sposób. Tak, o tak. Nie. Już sam nie pamiętam. Dobrze. To siedzi w ten sposób, tam przykręcone, odkręcamy. Śruby wyglądają tutaj, tak. Do tych jest takie sobie dojście, do tych jest troszeczkę lepsze od spodu. Ja to odkręcałem w ten sposób, że wchodziłem tędy z kluczami i sobie tutaj tędy odkręcałem. Oczywiście tutaj większość kabli trzeba podczepiać, płyn spuścić, odkręcić. Tutaj dwie śrubki od tego, tej bambryłki. Tutaj przewodziki, tutaj zerkniemy. Jak złapię jeszcze światło jakieś, żeby zaświecić. A, no jeszcze, o tutaj, o, jeszcze pokażemy, co tutaj się dzieje. Jeszcze trzeba będzie doloty poczyścić. Znaczy, I tak to wygląda. Tutaj ta cała bambaryłka, nie wiem, to może jest to jakiejś produkcji tlenu, produkcji czegokolwiek, co pomaga temu samochodowi jeździć, jest przykręcona tutaj, tak do silnika. Z tej strony tymi dwoma śrubkami. Tu jeszcze jest do tego podkładeczka, która wypadła. To tak wybieramy na końcu już, jak zdejmiemy ten kolektor plastikowy. Jeszcze w międzyczasie sobie to odkręciłem, żeby było lepsze dojście. Jakie śrubki, śrubki, imbusy, torksy i przeróżne inne dziadostwo. Wymysł. Chyba nie wiem. Opla może. No cóż, jeszcze tu dla Was powiedzieć, pokazać. No jak to wyczyścicie, poskładacie wszystko ładnie. Usuniecie błąd. Trzeba się przejechać, zrobić tam 10 km tym samochodem. Zobaczyć, czy wszystko w porządku, czy nie. Czy nie pojawia się ten błąd z powrotem. Bo może być tak, że mamy uszkodzony EGR. No i też w każdym Oplu ten EGR jest inny. Jeszcze są bardziej wymyślne, po 4 piny, 5.
I z dziurkami, i bez dziurek, i jakimiś cyckami w środku, to ten akurat chyba jest jakiś najprostszy. No i dobra, to wszystko będzie. Powodzenia życzę przy rozbieraniu. Nic takiego nie można tam zrobić, żeby to się popsuło. Oczywiście później odpowietrzamy filtr paliwa, co jest ważne. Po demontażu możecie sobie ten filtr wymienić od razu przy okazji, bo to praktycznie z tym się wiąże, jak wcześniej nie wymienialiście. A no jeszcze tutaj i to takie te tutaj kable idą tak od powietrza tutaj do turbiny, to też trzeba odkręcić. No to zobaczycie, bo to już prostsze rzecz. O, wiatr idzie, huragan. No dobra, pozdrawiam. Jeszcze raz życzę powodzenia w tyraniu. Na razie.